Dobra, teraz kurna, ja zajmuję, mówię ci.
Mega lul.
Ja ci powiem, które miejsce zajmę w kwalach.
No to.
Ja zajmę miejsce, uwaga, uwaga.
Czwarte.
Bez przesady, nie jestem aż tak dobry.
No wiem.
To zajmę tak
Dziesiąte.
10. No bo ja nie wiem.
Przyciśnienie.
Pewnie.
Aha.
Pewnie. O kurwa, przyjechałem dwóch z Alfa Tauri. Bip bip. Mip mip. Mip mip.
Szybciej spadłem.
Mip mip.
Net, net.
O, dziękuję.
<laughs> Ale to będzie piękne. Po tobie nie widać.
Ja
Dobra, powodzenia.
<laughs>
<laughs> Jedziemy.
Ty kurwa jedna.
Dobra, dobra, bo jadę, lapa.
Dobra, kto pytał?
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Hobbit, przesuń się.
Hobbit. Antak, zapomniałem. VFL Hobbit.
Ale spóźnił.
O ja pierdolę.
Dobra.
Yes!
Poliki.
No nie! Zesrałem się. Obróciłem się. Obróciłem się w drugiej sykanie.
Przygody amatorów z Astona. <laughs> O mój Boże, czy to się stanie? Czy to się stanie? Czy wyprzedzi Ziko? Czy on to zrobi?
Zyskałem 5 dych w Baskari.
Hobbit! Rozwalił się Bezowski, proszę państwa. Ha! Macieka, suchy, suchy, suchy. Maciejos. Jesteś 15 na 19.
Ale patrz teraz. Poprawa 5 dych, poprawa 5 dych.
O, 10!
I!
O mój Boże!
Mówiłem, że będę 10?
<laughs> Dobra, bo teraz stracisz jeszcze to.
Jasnowidzem jestem. No nie! Nie, nie!
Jeszcze będziesz 12, jeszcze będziesz 12, mówię ci.
Cicho siedź!
Kubica błyskawica, proszę państwa. Co ona zrobi? Co ona zrobi? Co ona zrobi? Co ona zrobi?
Nie, nie zrobię tego!
Co ona zrobi? Co ona zrobi?
Nie zrobię tego! Nie zrobię tego! Nie!
Nie! <laughs>
11.
I suchy zjeżdża do boksu. Brawo.
Kurwa, ja mogłem być 10. Nie, jakbym włączył R, bym mówić, bym był 8. Albo 9. Ja pierdolę, ty, czy ten gościu mógłby się wycofać? Mordo, oddychanie prostym nosem ci się znudziło?
Nie.
Że się nie chcesz wycofać? Żyjesz?
Pewnie.
W ogóle dzięki tobie jestem 5.
Widzisz, jaki jestem miły?
Czwarty!
Kurczę.
Daj!
Jedź!
No, dawaj, dawaj!
Jedź! <laughs>
Jest! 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 Podium! I co, jak się z tym czujesz, że gadałeś?
Safety car in this lap, o mój Boże! <laughs>
Jak się z tym czujesz, że gadałeś z osobą, która mogłaby mieć dzieci? Nawet nie wiem, czy ma.
Smacznego.
Co?
Przecież ja gadałem z chłopem, który jest starszy od Alonso. Czyna!
Debilu, jestem starszy od ciebie, przypominam, już.
Jedzie! Nie, jeszcze...
Nie musiałeś się.
Jedzie, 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 jedzie!
Nie musisz!
Inżynierem!
Ale inżynier cię nie wydziera, tylko mówi spokojnie!
<laughs> Daj mu go. Czemu ty tak blokujesz te opony?
Debilu! Nie blokuję tych opon!
<laughs> Co się tutaj dzieje?
Nie rozpraszaj mnie!
Go Dudus, MVP.
Nie słyszę obrotów przez ciebie!
<laughs> Dobra. <laughs>
Patrz, patrz, jak ja do nich zyskuję.
Okay, so we are keep pushing, keep pushing.
Nie.
<laughs> Kurwa, mów to co ja mówię.
Kurwa, rozpraszasz mnie! Kurwa, rozpraszasz! Mówię ci, rozpraszasz! Rozpraszasz! Mówię go.
Tego typa. <laughs>